Cześć! Wiesz co? Okazało się, że NASA udostępnia totalnie za darmo masę mega realistycznych modeli i tekstur do naszych projektów. Nie wiedziałem o tym w sumie, więc korzystając z okazji pokażę Ci, jak zrobić taką mega fajną animację księżyca z wykorzystaniem najnowszych funkcji, które doszły przy okazji niedawnej premiery Blendera cztery kropka pięć. Lecimy! Na start tylko powiem, że jeżeli jeszcze nie widziałeś podsumowania nowości w Blenderze cztery kropka pięć, to obejrzyj ten film. Podsumowałem tam wszystko, o czym musisz wiedzieć. A jak już wszystko nadrobisz, to wrzuć subika na zachętę, bo większość z was nadal tego nie robi. A my lecimy z tym kosmicznym tematem. Na start zajrzymy sobie właśnie na tą stronę NASA, o której wspomniałem, gdzie będziemy mogli pobrać tekstury i modele całkowicie za darmo. Tutaj z lewej strony możemy sobie wybrać, czy szukamy modelu, czy na przykład jakiegoś obrazka lub tekstury i z prawej strony pojawi się masa, masa mega ciekawych rzeczy. Nawet mają modele gotowe do wydruku, więc jeżeli masz drukarkę trzy D w domu, to oczywiście możesz to sobie wrzucić i bez problemu wydrukować. O drukarce również nagrałem osobny film. Także jeżeli wejdziesz sobie na przykład w modele i znajdziesz tutaj coś, co ciebie interesuje, na przykład takiego astronautę albo taką satelitę, możesz sobie w nią wejść i zwyczajnie pobrać. Później przerzucasz do Blendera i wszystko powinno pięknie działać. My w tym przypadku pobierzemy sobie tekstury księżyca. Tutaj mamy teksturę koloru księżyca, a tutaj mamy teksturę displacement, czyli będziemy sobie wykrzywiać nieco jego powierzchnię, ale do tego jeszcze dojdziemy. Przejdź sobie tutaj do opcji download i wybierz sobie rozdzielczość tekstury, która ciebie interesuje. Ja ściągnę tą teksturę osiem K dla koloru i tą mniej więcej pięć K dla displacement. No to na start w Blenderze po prostu zaznacz wszystko klawiszem A, wybierz X i usuń, no bo nie będzie nam to potrzebne. Za to będzie nam potrzebne coś innego. Kula. Czyli wejdź sobie w Shift A, Mesh i wybierz tutaj U V Sphere, żeby dodać taką kulę. Teraz prawy przycisk myszy i wybierz Shade Smooth, żeby ją bardziej wygładzić. Tylko dalej pewnie widzisz, że tutaj z prawej strony ona jest dosyć taka ostra. Ma bardzo takie ostre zakończenie, kanciasta jest. Więc tego byśmy nie chcieli. Dlatego wejdę sobie w modyfikatory z prawej strony, kliknę Add Modifier i wpiszę tutaj modyfikator Subdivision Surface. Teraz im więcej tutaj wprowadzimy, tym bardziej ta kula zostanie wygładzona. Tak jest z modyfikatorem, tak jest bez modyfikatoru. Następnie powinniśmy przejść do kamery, czyli wciskam Shift A, tutaj przechodzę do kamery. Teraz wciskam zero na klawiaturze numerycznej, żeby popatrzeć na to, co widzi kamera. Jakby patrzymy teraz przez oczy kamery i trochę sobie odlecę od tej kulki. Teraz przejdę sobie do ustawień kamery i zrobię dużo mocniejszego zooma. Im więcej wpiszesz w focal length, tym większy zoom otrzymasz, czyli będziemy jechać w prawo. Jeżeli będziemy jechać w lewo, to będziemy się bardziej oddalać. Czyli skoro to jest fotografia taka kosmiczna, to chciałbym wpisać tutaj bardzo wysoką wartość i bardzo daleko odjechać kamerą od kuli. Dzięki temu obraz będzie taki bardziej spłaszczony i nie będziemy dostawali efektu tak mocnej perspektywy, jakbyśmy robili jakiś mały przedmiot na przykład na biurku. No to czas ogarnąć materiał. Przechodzę sobie do zakładki Shading na samej górze, wyłączę sobie ten panel z lewej strony, bo nie będzie nam potrzebny i ten panel również. Teraz klikam lewym przyciskiem myszy tutaj na sferę i tworzę nowy materiał.
W tym miejscu oczywiście mogę sobie zmieniać te materiały do woli. Jeżeli nie wiesz, jak to się robi, to również sprawdź film w opisie, ale tym razem my wykorzystamy sobie tekstury, które pobraliśmy ze strony NASA. Więc znajduję tą teksturę w folderze i po prostu przeciągam tutaj do Blendera. Teraz klikam na kolor i podłączam do Base Color. Dzięki temu mamy już coś, co wygląda już jak księżyc, tylko jest dosyć taki płaski. Dlatego będziemy musieli dodać również displacement, czyli te nierówności na powierzchni. I tą teksturę również znajduję w folderze i przeciągam tutaj. Teraz, tak jak widzisz, nie ma tutaj żadnego slotu, który się nazywa displacement, ale za to jest tutaj. Więc teoretycznie moglibyśmy podłączyć w ten sposób, tylko to nie będzie działać tak, jak chcemy. Żeby mieć nad tym większą kontrolę, wejdę sobie w menu Shift A, teraz przejdę do Vector i w tym miejscu wybiorę Displacement i podłączę tutaj pomiędzy. Czyli ta tekstura będzie szła bezpośrednio tutaj z Displacement do Displacement w Material Output. Teraz jeszcze przełączmy sobie Color Space na Non-Color, no bo to jest czarno-biała tekstura i tak jak widzisz, mamy już powierzchnię planety, która jest taka nierówna. Tylko gdy popatrzymy tutaj w bok, to dalej będzie bardzo płaska. Tak naprawdę nie wyginamy tutaj powierzchni tej planety, tylko dodajemy taką iluzję nierówności na jej powierzchni. Zobaczmy, jak to wygląda z kamery. Przejdę do trybu renderowania i tak jak widzisz, jest mega ciemno. Dlatego dodam jeszcze światło na scenę, czyli wciskam Shift A, przechodzę do Light i tutaj dodaję sobie Sun, czyli po prostu słońce. Nieważne, gdzie umieścisz je na scenie, ważne, żeby było poprawnie obrócone, czyli obracam sobie na przykład w ten sposób. No i chciałbym, żeby to świeciło dużo, dużo mocniej, dlatego przechodzę do jego ustawień z prawej strony i tutaj wpisuję na przykład jakieś osiem, załóżmy. Zaraz się okaże, jak to będzie w ogóle wyglądać. Teraz jeszcze chciałbym sprawić, aby ta planeta faktycznie była w kosmosie. No a w kosmosie jest ciemno, dlatego ten szary kolor raczej nam nie odpowiada. W tym celu wejdę sobie tutaj do ustawień świata z prawej strony i tutaj, gdzie jest kolor, ustawię na po prostu totalnie czarny. I już to zaczyna wyglądać dużo, dużo lepiej. Tylko że tak naprawdę słońce nie emituje tak białego światła. Ono ma jakiś tam kolor. Jak w Google wyszukasz sobie temperaturę słońca w kelwinach, to wyświetli ci się, że słońce ma około pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt kelwinów. No i co to dla nas oznacza? To, że w Blenderze bardzo łatwo możemy wykorzystać tę informację, klikając tutaj Use Nodes, mając zaznaczone światło. I teraz do tego shadera Emission podłączamy kolejnego noda, który nazywa się Black Body. To kolor podłączam do kolor w tym miejscu. No i widzisz, że totalnie nic się nie zmieniło. Nie zmieniło się nic, dlatego że jesteśmy w silniku renderowania Eevee, która nie ogarnia tych nodów w świetle. Dlatego musimy przełączyć się na ten bardziej realistyczny silnik renderowania o nazwie Cycles. Klikam tutaj Cycles i zmieniam, żeby renderował za pomocą karty graficznej z prawej strony. No i tak jak widzisz, wszystko stało się bardzo pomarańczowe. To dlatego, że tysiąc pięćset kelwinów odpowiada za taki pomarańczowo-czerwony kolor. A my znaleźliśmy, że słońce ma około pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt kelwinów, więc wpisuję to tutaj i właśnie w ten sposób otrzymaliśmy mega realistyczny kolor słońca. Innym problemem, który mamy, jest to, że bardzo mocno ta powierzchnia księżyca się odbija tutaj. Mamy takiego mocnego highlighta w tym miejscu, więc wejdę sobie z powrotem do naszego materiału księżyca I tutaj, gdzie jest roughness, przeciągnę to bardziej na prawo, żeby ta powierzchnia była jednak bardziej matowa. Następnym krokiem będzie funkcja, którą bardzo mocno ulepszyli właśnie przy okazji premiery najnowszego Blendera oznaczonego numerem cztery kropka pięć. Nazywa się ona Microdisplacement i dzięki niej sprawimy, żeby ten księżyc stał się dużo, dużo bardziej realistyczny niż teraz. Tutaj, gdzie jest Feature Set z prawej strony, zmień z Supported na Experimental. I dzięki temu teraz, gdy przejdziemy do panelu modyfikatorów, to ten panel dostał nową funkcję. Adaptive Subdivision. Gdy to kliknę, tutaj nie będziemy korzystać z wartości, które są wpisane w tym miejscu, tylko będziemy używać właśnie Adaptive Subdivision. Czyli im bliżej kamery coś się znajduje, tym dostaje więcej szczegółów, a im dalej, tym mniej. Dzięki temu możemy robić mega szczegółowe rendery, przy okazji nie zabijając naszego komputera, więc fajna sprawa. Aktualnie jeszcze w ogóle nie wprowadzamy żadnych modyfikacji do geometrii tego obiektu. Ale żeby to zrobić, z zaznaczonym tym obiektem wejdź do ustawień materiałów tutaj z prawej strony, zleć trochę niżej do zakładki Settings i w tym miejscu w opcji Displacement zamiast Bump Only wybierz Displacement and Bump. Dzięki temu powierzchnia księżyca faktycznie zostanie powyginana. Mamy bardzo mocne tutaj nierówności, porobiły nam się bardzo mocne góry na powierzchni tego księżyca. To jest jednak mimo wszystko trochę przesada, więc powinniśmy troszkę zmniejszyć moc tego efektu. Ale samo włączenie tego było bardzo dobrym pomysłem. Żeby to kontrolować, przejdź do ustawień Displacement tutaj w tym miejscu i po prostu zmniejsz tutaj scale. Ustawię to na załóżmy zero przecinek zero zero trzy. Dalej widać te nierówności, dalej widać, jak tutaj bardzo ładnie zanika słońce, ale jednak jest to dużo, dużo słabsze niż wcześniej. Tak jest teraz, a tak było wcześniej. Linia bardzo brzydka. Gdy teraz to włączamy, wygląda turborealistycznie. To, co robi ten Adaptive Subdivision, najlepiej jest zobaczyć za pomocą noda, który nazywa się Wireframe. Jeżeli wrzucę go tutaj i podłączę do Base Color naszego obiektu, włączę Pixel Size i teraz przybliżę się bardzo mocno, to zobaczysz, że na powierzchni tego obiektu powstały takie kreseczki. One są teraz zdecydowanie zbyt mało widoczne, więc trochę je powiększę, na przykład jakieś zero przecinek pięć. I teraz, gdy się oddalę, to patrz na to. Tutaj widać, że jest najbardziej biało, czyli największe zagęszczenie jest tych detali, no bo to jest najbliżej kamery. Ale gdy się obrócę w drugą stronę i to, co jest z tyłu księżyca, ma już dużo mniej szczegółów. To, co tutaj widzisz, to są trójkąty, z których składa się ten księżyc. Więc tu jest dużo mniej szczegółowy, a tutaj staje się coraz, coraz bardziej szczegółowy, że jak się przybliżymy, to ta siatka jest naprawdę bardzo, bardzo gęsta. I właśnie to za nas robi ten Adaptive Subdivision, którego włączaliśmy przed chwilą w modyfikatorze Subdivision Surface. No i w sumie zostało teraz to tylko dopieścić i będzie wyglądało naprawdę fajnie. Przejdź tutaj z prawej strony do zakładki Color Management i w tym miejscu w Look zmień to na High Contrast, żeby dostać jeszcze więcej kontrastu z tego obrazka. Wygląda dużo lepiej. Resztę modyfikacji wprowadzimy w panelu Compositing tutaj na samej górze.
Czyli przejdę sobie do tego panelu i wybiorę opcję Use Nodes. Teraz odpaliliśmy takiego jakby Photoshopa w Blenderze, czyli będziemy wprowadzać tutaj modyfikację do wyrenderowanego już obrazka. Tylko tak jak widzisz, nie mamy tutaj żadnego obrazka, więc wciskam F dwanaście, żeby Blender mi go zrobił. Ok, mamy już fajny render, więc zamykam to okno, wciskam N, żeby pozbyć się tego panelu z prawej strony. I teraz będziemy mogli tutaj za pomocą tych nodów modyfikować to, co widzimy. W sumie nie będziemy jakoś super zagłębiać się w tą modyfikację, tylko dorzucimy tutaj dwa nody, które naprawdę ulepszą nam to, co teraz widzimy. Na start wejdę sobie tutaj w Shift A i w wyszukiwarce na samej górze wpiszę glare. Wrzucę go tutaj z lewej strony. Na razie nic się nie zmieniło za bardzo, ale jeżeli podłączysz sobie to glare do viewer, to zobaczymy, co ten node faktycznie robi. No i widać, że dodaje takie dziwne gwiazdki tam z tyłu. Na razie dużo nam to nie daje, ale gdy zmienimy te gwiazdki, czyli streaks, na opcję bloom, to będziemy bardziej rozmywać. Będą to bardziej takie rozmyte punkty. I teraz w opcji highlight tutaj będę modyfikował threshold, czyli tak jakby jaki obszar faktycznie będzie podświetlany. Wpiszę tutaj jakieś zero przecinek dwadzieścia jeden i tak jak widzisz teraz wyłapaliśmy te najjaśniejsze elementy na naszym obrazku i stworzyliśmy z nich rozmycie. I gdy teraz podłączę sobie image tutaj do viewer do końca, to będziemy mieć połączony nasz obrazek z tym bardzo fajnym rozmyciem. Według mnie to rozmycie jest jeszcze trochę zbyt mocne, więc zmniejszę tutaj do jakiegoś zero przecinek trzydzieści pięć albo może zero przecinek cztery, żeby dalej było widoczne, ale żeby nie było przesadzone. I jak teraz klikniesz na tego noda i wciśniesz M, żeby go wyłączyć, będziesz widział różnicę. Tak jest bez noda, a tak jest z tym nodem. Różnica naprawdę delikatna, ale według mnie naprawdę dodaje tutaj klimatu. Jeżeli to jest dla Ciebie za słabe, to możesz oczywiście tutaj zwiększyć moc efektu. Drugim nodem będzie node o nazwie Lens Distortion. Również podłączam go tutaj pod Viewer z tej strony. I tutaj jedyna opcja, jaką minimalnie zmodyfikujemy, to będzie Dispersion. Gdy to klikniesz i przeciągniesz w prawo, to zobaczysz, co to robi. Dodajemy efekt tak zwanej aberracji chromatycznej, czyli rozmywamy tutaj to bardzo mocno, rozszczepiamy to światło na różne poszczególne kolory. Czyli mamy tutaj niebieski, zielony, czerwony i tak dalej. Chciałbym, żeby ten efekt był, ale był dużo, dużo mniejszy, więc tutaj wpiszę sobie jakieś zero przecinek zero piętnaście na przykład. W sumie prawie tego nie widać, ale ostatecznie dodaje to bardzo dużo realizmu do ostatecznego odbioru obrazka. No i można powiedzieć, że w sumie mamy to już zrobione. Gdy teraz wcisnę F dwanaście, żeby wyrenderować jeszcze raz ten obrazek razem z tymi nałożonymi efektami, to dostaniemy coś takiego. Wygląda to według mnie mega, mega ładnie i całkiem realistycznie. Tylko jest jeszcze jedna rzecz, do której ewentualnie mógłbym się troszeczkę dowalić. Te cienie tutaj są jednak według mnie troszkę zbyt mocne. W ogóle szczegóły są zbyt wyraźne. Chciałbym to troszeczkę rozmyć, no bo jednak robimy zdjęcie księżyca, który jest mega, mega daleko, więc ta jakość nie będzie na tak wysokim poziomie. No i chciałbym to lekko zasymulować. W tym celu zaznaczę sobie kamerę tutaj z prawej strony i w ustawieniach kamery włączę opcję Głębia ostrości, depth of field. Teraz oczywiście wszystko nam się totalnie rozmyło, no bo głębia ostrości jest ustawiona ze złymi parametrami. Tutaj, gdzie jest Focus on Object, kliknę tą pipetkę z prawej strony i wybiorę nasz księżyc. Dzięki temu kamera wie, że ma skupić swój wzrok właśnie tutaj na tym księżycu, czyli ustawia ostrość na księżyc. Tylko gdy przybliżymy, widać, że wszystko jest bardzo rozmyte. Więc tutaj ustawieniem f-stop będziemy mogli to kontrolować. Przeciągając w lewo, rozmywamy jeszcze bardziej, a ja bym chciał przeciągnąć w prawo, żeby aż tak mocno nie rozmywać, ale żeby troszeczkę było tego efektu. Więc wpiszę tutaj jakieś cztery przecinek trzy załóżmy. No i teraz w mojej opinii to wygląda naprawdę turbo realistycznie. Jeżeli chodzi o stworzenie teraz z tego wszystkiego animacji, to jest naprawdę bardzo, bardzo prosta sprawa. Wystarczy, że przejdę sobie do layout tutaj, znowu włączę sobie renderowanie i popatrzę oczywiście z oczu kamery. I teraz tutaj na samym dole mamy naszą linię czasu, czyli tutaj będziemy tworzyć naszą animację. W tym celu kliknę sobie na słońce i wcisnę K na klawiaturze. Teraz wybieramy sobie, co chcemy zapisać, jaką klatkę kluczową chcemy dodać, czyli co w tej konkretnej klatce, pierwszej, na początku naszej animacji, mamy zapamiętać. Ja bym chciał zapamiętać obrót tego światła, więc wybieram Rotation. I teraz tutaj z lewej na dole pojawił się taki diamencik. To jest właśnie klatka kluczowa, ale więcej o animacjach mówiłem w tym innym filmie. Możesz sobie go zobaczyć. Przeskoczę sobie teraz na sam koniec animacji, czyli na klatkę numer dwieście pięćdziesiąt, wcisnę N na klawiaturze i tutaj z prawej strony będę widział, że aktualnie moje słońce jest obrócone pod kątem dwunastu stopni. A ja bym chciał, żeby zrobiło obrót całkowicie dookoła księżyca. Więc kliknę sobie tutaj na oś Z, wpiszę plus trzysta sześćdziesiąt, no bo chcemy się obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni i wciskam Enter. Teraz to się zrobiło pomarańczowe. To znaczy, że wartość tej klatki kluczowej została przez nas nadpisana, ale jeszcze nie zapisana. Dlatego najeżdżam na to myszką i wciskam klawisz I. I dzięki temu zrobiło się żółte. To oznacza, że w tym miejscu jest już jakaś klatka kluczowa. I gdy teraz będę przesuwał sobie tutaj po linii czasu, to widzisz, że nasze światło pięknie się obraca dookoła. Tylko na razie problem jest taki, że najpierw ten ruch leci wolno, później przyspiesza, a na koniec znowu zwalnia. A ja bym chciał, żeby przez cały czas obrotu leciało z taką samą prędkością. To się nazywa interpolacja i możemy to dopasować, zaznaczając wszystkie klatki kluczowe klawiszem A. I teraz wciskamy T. W tym miejscu wybierz linear. I teraz cała ta animacja leci cały czas tak samo, czyli dokładnie tak jak chcieliśmy. Teraz odtwórzmy te same kroki, tylko że dla obiektu księżyca. Klikam w niego, dodaję mu klatkę kluczową na rotation klawiszem K, przechodzę na sam koniec animacji, lekko obracam i znowu zapisuję. Ponownie wybieram opcję linear w interpolacji, no i dostajemy piękną animację, w której rusza się nie tylko światło, ale też sam księżyc. No i tym sposobem udało nam się stworzyć naprawdę fajną animację księżyca. Ale jeżeli byśmy chcieli, to bez problemu możemy to teraz przerobić na Marsa, Wenus, czy nawet Urana albo jakiegoś Plutona. Jedyne co potrzebujemy, to pobrać teksturę ze strony NASA, włączyć Adaptive Subdivision i będzie pięknie śmigać. A no i Pamiętaj, że jeżeli chcesz robić takie fajne projekty trzy D w Blenderze i poznać jego wszystkie najważniejsze możliwości, to sprawdź mój pełny kurs wprowadzający do tego programu, w którym wspólnie przejdziemy przez sporo tego typu renderów. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za oglądanie i cześć!